W odpowiedzi na pismo pana prezydenta informuję, że rozpoczęcie prac przygotowawczych dla realizacji zadania pod tytułem Rozbudowa układu komunikacyjnego wraz z przebudową istniejącego i budową nowego mostu przez rzekę Bóbr w ciągu drogi krajowej nr 94, poprzednio nr 4 w miejscowości Bolesławiec w województwie dolnośląskim zostało ujęte w projekcie Krajowego Programu Działań na sieci drogowej w zakresie drogowych obiektów inżynierskich. Wstępnie zaplanowano rozpoczęcie finansowania prac przygotowawczych w 2017 roku, natomiast okres realizacji robót budowlanych określono szacunkowo na lata 2019-2020. Zgodnie z obowiązującą w Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad procedurą przygotowania i obiegu dokumentów wymaganych do uzyskania finansowania zadań inwestycyjnych, Oddział Generalnej Dyrekcji we Wrocławiu przygotował dokumenty niezbędne do uzyskania uzgodnienia Ministerstwa Infrastruktury i Budownictwa. Program inwestycji i uzasadnienie celowości inwestycji zostały przesłane do ministerstwa w dniu 13 września, a w dniu 28 listopada uzyskaliśmy informację, że program został uzgodniony w ministerstwie. Rozpoczęcie procedury wyłonienia wykonawcy dokumentacji projektowej będzie mogło być rozpoczęte po zatwierdzeniu planu finansowego Generalnej Dyrekcji Dróg. A więc wielki optymizm zapanował w naszym mieście, bo inwestycja niezwykle ważna, można powiedzieć, że najważniejsza inwestycja inżynieryjno-mostowa. Zwiększyły się jej szanse ogromnie i jeśli tu się odstukać nie wydarzy nic niedobrego, to w ciągu kilku lat będziemy mieli nowy układ komunikacyjny przez rzekę Bóbr, który w znacznym stopniu ułatwi przejazd przez miasto, rozładuje korki się tam tworzące, no ale też zwiększy bezpieczeństwo wszystkich poruszających się.